Cześć, auto carmyllps i dzisiaj będzie odcinek z mojej kolekcji LPS. Zapraszam na filmik i jeszcze bym chciała tylko dodać, że możliwe, że niedługo będzie jakiś short film. <clears throat> Bo napisałam na moim na shortcie, na jednym z shortsów, że będzie short film albo serial, jeśli będziecie chcieli. Więc będzie short film jednak. I też zapraszam do oglądania. Okej. Więc tutaj jest cała moja kolekcja LPS. Jeszcze tu dodałam. A tutaj są moje sery i jeszcze wszystkie popy. Okej, więc tutaj jest mój większy piesek LPS. Do tej tutaj są moje pieski. Odtąd się zaczynają kotki. Później odtąd szopy. Odtąd moje fretki, wydry. Odtąd myszy, chomiki, szynszyle, króliki. Dalej króliki. O. Odtąd wiewiórki. Potem moje małpy, goryle i inne takie. Następnie dwa bobry, kangur, jeż, latająca wiewiórka. Tutaj moje całe zgromadzenie pand, różnych misiów, misiów polarnych, mniejszych, większych. Bardziej takie egzotyczne zwierzaki. Odtąd koniki i inne takie farmerskie zwierzęta. Pająk też. Od tego jest moje zgromadzenie wielkie świnek. Teraz takie. Tutaj się zaczynają jaszczurki, inne gazy, płazy, przepraszam. Żółwiki. A odtąd są moje wszystkie ptaszki. A odtąd różne takie owady. Dotąd. Tutaj się zaczynają moje zwierzęta morskie. Kończą się tutaj. Tutaj są moje wszystkie miniaturki, a tam dalej wszystkie większe. I na sam koniec moja kolekcja Pop LPS. A teraz na spokojnie Wam pokażę moją całą kolekcję i dam Wam parę faktów. Tak kilka. Zapraszam.
Inside your heart, is there any room for me? I won't have to hold my breath, you get down on one knee, because you only want to hold me when I'm looking good enough. Did you ever fool me? Would you ever picture us? Every time I pull my hair, was only out of fear that you'll find me ugly and one day you'll disappear. 'Cause what's the point of crying? It was never even Did you ever want me? Was I ever good enough? The boy's a liar, the boy's a liar. He doesn't see ya. You're not looking at me, boy. The boy's a liar, the boy's a liar. He doesn't see ya. You're not looking at me, boy.
He say that I'm good enough, got my da think about shit that I shouldn't know. So I tell him it's one of me. He making fun of me. His
Okej, dziękuję za oglądanie, a teraz bym was prosiła, bo mam dla was taką mini zagadkę. Możecie napisać w komentarzach, w której części odcinka był schowany taki kwiatuszek. O, tutaj wam się wyświetla teraz. Okej. To pa, pa.